Cześć, witam Was na moim kanale ten piątkowy wieczór. Dzisiejszy film poświęcę dziesięciolitrowemu akwarium, które mam, które aktualnie jest domem dla bojownika. Minęło dosłownie na dniach dwa tygodnie, od kiedy w akwarium zamieszkał ten oto przepiękny bojownik. Jest pora na takie krótkie podsumowanie, jak to akwarium się teraz prowadzi, w jakiej jest kondycji. Więc jak ktoś już śledzi mój kanał dłuższego czasu, no to dobrze pamięta, że to było dziesięciolitrowe krewetkarium. Były w nim mchy, był filtr Pat Mini, nie było grzałki. No ale pewnego czasu zaszły zmiany. Więc tak, krewetki zastąpiłem tym pięknym oto bojownikiem. No wiadomo, krewetki, bojownik to często jest to połączenie niemożliwe, więc w akwarium zamieszkały też dwa piękne otoski. Drugi gdzieś się tutaj ukrył, jest tutaj pod filtrem. I na ten moment akwarium mogę powiedzieć, że jest w świetnej kondycji. Skąd ta w ogóle decyzja odnośnie zmiany, to już mówię. Po restarcie akwarium zawitały tutaj ode mnie krewetki orange. Było ich sześć sztuk, z czasem ich coraz mniej było, znikały. Za bardzo nie miałem pomysłu na to akwarium, co by tutaj z nim yy, zrobić. Był pomysł sobie na tego już zlikwidować, skupić się na trzydziestce, ale stwierdziłem, że jeszcze dam szansę. No i padł wybór na bojownika, którego zakupiłem. Zakupiłem dwa otoski, żeby tutaj zadbały też o czystość tego akwarium. I akwarium zaczęło wychodzić na prostą. Oczywiście też jeszcze przed zakupem tutaj zaszły pewne zmiany odnośnie roślin. Mech, który tutaj widzicie yy, z tyłu, czyli Christmas Moss na korzeniu stoi od początku, pięknie sobie rośnie. Yy, Anubias White bądź Pinto, który oczywiście on już zieleniał z uwagi na dosyć słabe światło, ale jest w dobrej kondycji. Tutaj co do jego kondycji to muszę powiedzieć, że zakup otosku tego akwarium był strzałem w dziesiątkę. Zwróćcie uwagę, w jakiej kondycji jest ten Anubias. Jest czyściutki, nie ma za nim żadnego glonu. Liście są dosłownie takiej w kondycji, jakbym przyniósł tego Anubiasa ze sklepu i go dosłownie na dniach do akwarium wsadził. Pojawił się też nowy mech, mech Erect Moss, który ma zostanie jakby piąć się ku górze. Pojawiła się też klasyka, czyli mech Java Moss, który tutaj widzicie, tutaj na drugiej części korzenia też jest nieco mniejszy, bo wiadomo, trochę mniej światła. I pojawiła się salwinia. Było ich dosłownie kilka gałązek.
A sami zobaczcie, ileż tego jest. I tak, jeżeli chodzi jeszcze o te rośliny, rośliny są na ten moment w świetnej kondycji, chociaż co do muchu widać, że brakuje krewetek, mchy zaszedł o, mm, takim lekkim osadem brązowym, no niestety, wiadomo, też jakieś tej minimalnej ilości nitek, mam nadzieję, że to jakiejś plagi nie będzie, no ale widać, jak krewetki potrafiły dbać o mech. No ale jeżeli mchy by się w tym akwarium nie sprawdziły, to biorę pod uwagę hodowlę tej anubiasów. Na dniu wczorajszym robiłem porządki w moim trzydziestolitrowym akwarium i do tego dziesięciolitrowego akwarium przeniosłem anubiasa kawalistego, które tutaj mamy obok grzałki. Zobaczymy, jak sobie tutaj będzie radził, ale patrząc na anubiasa white bądź pinto, jak zwał, tak zwał, liczę, że ten anubias także będzie w świetnej kondycji. Też myślę, że dużą zasługą tego, że te anubiasy tak dobrze wygląda, jest to, że te rośliny pływające zaczęły tak ładnie rosnąć, od kiedy mam tutaj nowych lokatorów, bo Salvini jeszcze kupiłem, jak były krewetki. Widać, że ona się sypała z każdym dniem, było jej coraz mniej. Od momentu, kiedy pojawił się akwarium bojownik, dwa otoski, Salvinia momentalnie zaczęła rosnąć i mamy taki piękny widok. Więc prawie jedna trzecia tafli jest już zarośnięta. No i też to jest właśnie chyba klucz do sukcesu, jeśli chodzi o hodowlę anubiasów. I też myślę, że chodzi właśnie o otoski, ponieważ otosków tak ładnie wybarwionych to jeszcze nigdy nie miałem. No tutaj na pewno dużą zasługą jest to właśnie, że jest yy, takie przytłumione światło, duża ilość ciemnych elementów, brązowych kamieni, więc na pewno to im służy. Też yy, na dniach, w sumie z tydzień temu co najmniej, zmieniłem filtr. Pojawił się z powrotem filtr Fan Mini, który w mojej ocenie jest najlepszym filtrem wewnętrznym. A tutaj też od kiedy się zajmuję akwarystyką, zawsze byłem wierny marce Aquaela. Zastąpiłem filtr, który w mojej ocenie, i tu pewnie się zdziwicie, jest moim, jest najgorszym filtrem, jaki miałem do czynienia, to jest Pat Mini. No jak dla mnie jego jakość była fatalna, jeżeli chodzi o sposób rozbierania, czyszczenia, spasowania plastików. No i tej odkrytej gąbki, gdzie w momencie, kiedy go się wyjmowało z akwarium, to połowa syfu z powrotem trafiała do zbiornika. W tym filtrze czegoś takiego nie ma. Filtr oczywiście jest przekręcony prawie na, na minimum, żeby nie robić pralki w akwarium. I też bodajże z tydzień temu yy, pojawiła się grzałka. Tutaj pozdrawiam od razu Kubę Jankowskiego z kanału Aquapasja. Link do jego kanału będzie na dole w opisie filmu.
No wiadomo, jak jest bojownik, to musi być grzałka. Z uwagi na to, że były krewetki, grzałki w tym akwarium nie miałem. Jak bojownik się pojawił, to używałem przez prawie tydzień czasu takiej przedpotopowej grzałki Aquashuta, którą mam z początków mojej akwarystyki. To jest grzałka manualna, bez termostatu. No, dwudziestowatowa grzałka przy takim dziesięciolitrowym akwarium, no to jest dosyć niebezpieczne połączenie, ponieważ taka grzałka potrafiła w niecałe dwie godziny nawet o cztery stopnie podnieść temperaturę. Więc mamy w końcu grzałkę taką, jak być powinna, czyli jest z termostatem, jest ustawiona przez producenta na dwadzieścia pięć stopni, więc akwarium jest już takie stabilne pod tym względem. Też tym bardziej dla bojownika nie ma takich skoków temperatur, więc myślę, że jakichś większych problemów już nie będzie. Co do akwarium, jestem naprawdę z niego zadowolony. Osiągnąłem to, co chciałem. Akwarium naprawdę pięknie się prezentuje. Rośliny są naprawdę w świetnej kondycji, ryby także, więc dlaczego chcieć więcej. Jeżeli chodzi o jakieś plany co do tego akwarium, żadnych większych planów już nie mam. Ograniczam się tylko tutaj do podstawowych czynności, czyli podmiana półtora litra wody co dwa tygodnie, czyszczenie co jakiś czas filtra, szyb, kamieni i w zasadzie tyle. No jeżeli mchy będą się z czasem no niestety pogarszały, no bo wiadomo, nie ma krewetek, nie ma tutaj ee, komu tak te mchy dokładnie czyścić, to myślę, że z czasem pojawi się tutaj większa ilość anubiasów, które, tak jak mówiłem, na ten moment bardzo sobie dobrze tutaj radzą, ładnie wyglądają, są dużą nadzieją dla tego akwarium. Więc podsumowując, moja kostka zyskała drugie życie. Wygląda naprawdę świetnie. Z daleka się bardzo ładnie prezentuje. Akwarium praktycznie bezproblemowe. Jego serwisowanie zajmuje mi zaledwie kilkanaście minut w tygodniu, a tak to reszta to sama przyjemność, czyli karmienie ryb i obserwowanie. I tutaj widzicie otoska, który dba o czystość akwarium. Rzuci się na najnowszą roślinę w akwarium, czyli anubiasa kawolistnego, więc też pewnie kwestia czasu i anubias odzyska dobrą kondycję. Więc co do otosków, jak ktoś szuka do niewielkiego litrażu, no najlepiej do trzydziestu litrów, ryby, która będzie taka pracowita, stadna, nie będzie wyrządzała szkód, to naprawdę szczerze polecam. To jest jeden z najlepszych zakupów, jakie do tego akwarium zrobiłem. No oczywiście bojownik jest niewątpliwą ozdobą, ale jak otoski yy, dzięki dobremu samopoczuciu wybarwią się, to wtedy naprawdę sami widzicie, że i taka szara rybka też potrafi być niewątpliwie dużą dekoracją akwarium i też przede wszystkim pożytecznym mieszkańcem. Sami zobaczcie, Że one cały czas czyszczą. One są tak jak krewetki. One ciągle szukają pożywienia, ciągle szukają glonów. Nie wyrządzają szkód, więc do nanoakwarium idealna ryba. Więc w tym filmie to byłoby na tyle. Trzymajcie się mocno. Miłego weekendu. Hej.